E, Jak wpiszecie coś bardziej medycznego, jak leczyć coś i coś, albo na podstawie badań powiedz mi, jak leczyć, teraz trzeba powiedzieć, ok, wejdź na bazę bezpłatną taką i taką, korzystaj z tylko pełnych artykułów, które są dostępne w tym i w tym, korzystaj z tylko lat takich i takich i pewnie jakbym ten prompt budował e, i sobie go zachowywał, no to myślę, że skończylibyśmy mniej więcej na trzy czwarte strony A cztery, żebym e, w przyszłości miał pewność, że taki prompt mnie nie zawiedzie i on dokładnie będzie wiedział, z jakiej bazy, w jakich artykułach, na jaki temat, e, pomijając załóżmy, nie wiem, artykuły z Indii i Pakistanu na przykład, tak, no bo wiemy, że to nie do końca może być e, trafione, albo może z Chin, albo skądś, kiedy skądś ty uważasz. To taki prompt, trzy czwarte strony, myślę, że bym produkował no po trzech, czterech miesiącach byłbym z tego szczęśliwy, jak to powinno wyglądać, żeby fajnie i bezpiecznie z tego korzystać na poziomie medycznym.